W tym odcinku przekażę Wam podstawową wiedzę dotyczącą wyjazdu jako kibic na wyścig Formuły jeden. Gdzie kupić bilety, za wyjazd na jaki wyścig zapłacicie najmniej, na co musicie uważać. To wszystko będzie w tym odcinku, na który już teraz Was gorąco zapraszam. Jedziemy. I na początek, słuchajcie, dwie kwestie organizacyjne. Przede wszystkim wiedza, którą Wam tutaj przekazuję, to nie jest moja wiedza, tylko wiedza, którą zdobyłem rozmawiając z moimi bardzo doświadczonymi, jeśli chodzi o takie kibicowskie wyjazdy, znajomymi i z tego miejsca chciałem im bardzo podziękować. Paweł Rozwadowski i Leon Vettel. Może znacie tych panów z Twittera. Jeszcze raz, panowie, bardzo dziękuję za przekazanie swojej wiedzy, a to wiedza zebrana przez naprawdę naście lat podróżowania na wyścigi Formuły jeden. I druga sprawa, no właśnie, słuchajcie, my tutaj sobie chcemy zrobić takie małe kompendium wiedzy na temat tego, jak wyjechać na wyścig F jeden. Wiem, że kibiców tego sportu, tego pięknego sportu jest coraz więcej, więc to będą takie podstawowe informacje i także prośba do Was, jeśli Wy macie jakieś doświadczenia, jeśli chcecie rozszerzyć któryś z tych tematów, które ja tutaj tak podstawowo będę omawiał, piszcie w komentarzach swoje rady, swoje doświadczenia, swoje kosztorysy wyjazdów na F jeden i stwórzmy razem po prostu wspólnie całe takie kompendium. Niech to będzie film, ale też właśnie komentarze, więc jeśli chcecie po raz pierwszy wyjechać na wyścig, to też zerknijcie koniecznie w te, w te komentarze. A my zaczynamy, słuchajcie, ten odcinek od kwestii podstawowej, jeśli chodzi o planowanie takiego wyjazdu, czyli od kupna biletów. Jeśli chodzi o to, gdzie kupić bilety, to macie kilka opcji. No i tu oczywiście, jak zwykle przy kupowaniu czegokolwiek, musicie być ostrożni i najlepiej właśnie korzystać z tych stron polecanych, z tych stron, z których ktoś już z Waszych znajomych kupował, a najlepiej po prostu z tych, które ja Wam tutaj podam. Uważajcie, bo skamu jest w internecie po prostu mnóstwo, więc najbezpieczniej jest wejść na przykład, opcja pierwsza, na stronę po prostu F jeden, wejść w zakładkę bilety i tam dalej już sobie procedować. Opcja druga, wejście na stronę toru bądź po prostu na stronę danego wyścigu. W każdym razie chodzi o taką lokalną stronę danego konkretnego Grand Prix i tam również możecie te bilety kupić. Jeśli chcecie, jeśli Wam jest wygodniej skorzystać z opcji pośrednika, tych pośredników jest mnóstwo, no ale tutaj ja też pytając chłopaków dostałem informację, że takim polecanym pośrednikiem jest strona Grand Prix Tickets Shop, jest wersja polska tej strony, jest łatwiej się po tej stronie na pewno trochę poruszać, ale też oczywiście no, taki pośrednik bierze prowizję. Żeby była jasność, w tym odcinku nie ma absolutnie żadnej współpracy, to jest po prostu czysta taka wiedza i te polecenia to są po prostu polecenia od osób na wyjazdy F jeden podróżujące. No i ważna rzecz, oczywiście, jeśli zależy Wam na cięciu kosztów, no to tradycyjnie im wcześniej taki bilet kupicie, tym lepiej. Te takie nawet przedsprzedaże to są rabaty czasami sięgające dwudziestu pięciu procent, więc warto dosyć wcześnie się zorganizować, choć wiadomo, nawet w tym momencie można już kupić bilety z tego, co widziałem na przyszłoroczny wyścig na Węgrzech czy w Austrii, choć tak naprawdę nie mamy pewności co do daty tych wyścigów, więc trochę robicie to w ciemno. I też ważna rzecz, jeśli podróżujecie ze znajomymi, no to warto, żeby te bilety kupiła jedna osoba, jeśli kupujecie bilety na trybuny, tak żebyście mieli gwarancję co do tego, że usiądziecie obok siebie. Jeśli chodzi o rodzaje biletów, to najogólniej mówiąc, możemy je podzielić na takie dwie kategorie: bilety na trawę i bilety na trybunę. Zacznijmy od tych biletów na trawę. One zwykle nazywają się po prostu General Admission, czyli taki ogólny dostęp. To są bilety najtańsze i to są bilety, przy których nie macie gwarancji miejsca. Nie macie swojego miejsca na trybunie, nie macie konkretnego krzesełka, tylko musicie sobie sami gdzieś na torze to miejsce znaleźć. Oczywiście to są strefy takie odpowiednio wydzielone dla, dla kibiców. No i tu jest bardzo ważna rada. Jeśli jedziecie na taki wyścig po raz pierwszy, to możecie tego nie wiedzieć. Bardzo ważne jest to, jeśli zależy Wam na naprawdę dobrych miejscach, no to musicie po prostu w niedzielę, w dzień wyścigu przyjść na tor równo z otwarciem bram dla kibiców, może nawet troszkę, troszkę wcześniej. No i po prostu gdy te bramy się otworzą, to trzeba niemalże sprintem pognać na te najlepsze miejsca i zająć je sobie już po prostu na, na cały dzień. No jeśli tego nie zrobicie, to oczywiście coś zobaczycie, ale będzie to miejsce, w którym no, jeśli będziecie mieli pecha, to też może być tak, że bardzo dużo nie zobaczycie. Będziecie mieli większość zasłonięte przez tych ludzi, którzy będą stali czy siedzieli przed, przed Wami, więc to jest ważne. Jeśli jesteście na cały weekend, to możecie sobie na przykład w piątek na wielu torach da się to zrobić, obejść sobie po prostu te wszystkie miejscówki, zobaczyć, gdzie najlepiej usiąść w niedzielę, gdzie jest jaki widok na telebim. To też jest bardzo przydatne przy oglądaniu wyścigu. E, oczywiście, no bo jeśli kupujecie te najtańsze bilety, to nie zawsze jest gwarancja, że z tego miejsca będzie dobra widoczność na telebim. Jeśli z kolei kupujecie bilety na trybunę, one są droższe, no ale tam już nie macie tej porannej gonitwy na, na miejsca i macie też gwarancję, że będziecie mieli do dyspozycji telebim. No i jeśli chodzi o trybunę, no to też są różne opcje, zwykle one są oznaczone kolorami. Gold, czyli zwykle to wersja najdroższa, silver gdzieś tam pośrednia, brąz najtańsza, czasami też te bilety oznaczone brąz, to mogą być też bilety te General Admission, czyli bez zapewnionego miejsca siedzącego. No i oczywiście możecie kupić bilety albo na konkretny dzień, albo na po prostu całość weekendu.
Czasami się zdarza, że ktoś jest przejazdem gdzieś na przykład tylko w piątek i możecie sobie też po prostu na piątek, akurat to są zwykle te najtańsze bilety, możecie sobie taką wejściówkę kupić na jeden dzień. Takie pytanie może się pojawić, czy w cenie biletu jest parking i tutaj dostałem informację od chłopaków, że no jest to po prostu bardzo zależne od toru. Czasami jest to parking w cenie, czasami jest to parking dodatkowo płatny, zwykle niemało. No ale to generalnie do tego, jak dojechać na tor i jakie opcje są najlepsze, to za chwilę Wam, Wam powiem, bo po prostu samochód nie zawsze jest opcją, opcją najlepszą. Ile kosztują bilety i kiedy je kupić? No jeśli chodzi o te bilety General Admission, te bez wyznaczonego miejsca, to te najtańsze zwykle oscylują w granicach stu euro, to jest tak powiedzmy uśredniony ten, ten koszt. Jeśli chodzi o trybunę, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt euro za taką no, najgorszą trybunę, tyle trzeba zapłacić. No i tak jak Wam mówiłem wcześniej, najlepiej po prostu te bilety kupować jak najwcześniej, wtedy nie dość, że macie duży wybór, no to jeszcze możecie liczyć na zniżki, a czasami po prostu nie macie wyboru, bo bilety na przykład na wyścig we Włoszech, na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi, na wyścig na torze Monza, te bilety rozeszły się w zasadzie w niemalże kilkadziesiąt, kilka, kilkadziesiąt minut, a może kilka godzin. W każdym razie no, trzeba było być bardzo, bardzo, bardzo szybkim, bo później zostają już po prostu tylko jakieś pojedyncze sztuki, więc jeśli chcecie, żeby było tanio i żebyście mieli pewność, że usiądziecie tam, gdzie chcecie, po prostu musicie to planować z dużym wyprzedzeniem, niestety, ale no, to też na pewno Wam pomoże zawsze to duże wyprzedzenie, także przy planowaniu noclegów. Tutaj opcje, jeśli chodzi o noclegi, no jasna sprawa, po prostu korzystacie z tych najpopularniejszych stron, na których można te noclegi za granicą sobie zarezerwować. No, musicie się liczyć z tym, że te noclegi będą zwykle droższe niż są normalnie w danym rejonie. Przy okazji wyścigu F jeden każdy chce zarobić, więc te ceny będą, będą większe, ale tutaj też im wcześniej to, im wcześniej to zarezerwujecie, tym większa szansa, że tak bardzo finansowo na tym też nie, nie stracicie. Jak dojechać na tor, jak zorganizować sobie te wszystkie kwestie logistyczne? No tutaj tak naprawdę wszystko oczywiście zależy od miejsca, do którego się wybieracie, więc najlepiej sprawdźcie po prostu przed już samym wyjazdem, znaczy odpowiednio wcześniej, najlepiej na stronie organizatora, na stronie wyścigu, jak wygląda kwestia logistyki, jak jest zorganizowany transport zbiorowy, bo zwykle organizatorzy taki transport zbiorowy zapewniają. Na przykład jak jedziecie na Hungaroring, no to macie normalnie z Budapesztu mnóstwo autobusów, które bezpośrednio Was na tor zawożą i to jest zwykle opcja najlepsza, jeśli chcecie uniknąć gigantycznych korków, jeśli chcecie po prostu wsiąść, niczym się nie martwić. Ok, to będzie tłocznie, będzie trzeba też z dużym wyprzedzeniem na pewno się na takie autobusy udać, no ale przynajmniej będzie to w miarę wygodne, no ale generalnie no to będą też informacje na stronie oczywiście dotyczące parkingów, dotyczące tego, jak na te parkingi dojechać i też ważna rzecz, będzie informacja dotycząca tego, to też się różni w zależności od wyścigu, co możecie wnieść na tor. Czasami są różne zakazy i czasami są to na przykład napoje o określonej pojemności, czyli możecie wnieść mały napój, ale już dużego nie. Czasami jest problem z masztami do, do flag, z dużymi parasolami. Tak, z takimi informacjami też musicie się zapoznać, zanim się wybierzecie na tor, żeby później po prostu na bramach nie było jakiejś smutnej niespodzianki. Tak jak mówię, transport zbiorowy to jest super opcja, na przykład jeśli wybieracie się na Hungaroring, ale też chłopaki mówili mi, że na torze w, w Austrii, przy okazji Grand Prix Austrii, też z miasteczka Spielberg można sobie takim transportem zorganizowanym przez organizatora po prostu dojechać. Do tego jeszcze, słuchajcie, polecana jest strona, która nazywa się F jeden destinations kropka com. Tam przeczytacie rady od podróżujących, doświadczonych kibiców, jeśli chodzi o każdy tor. Tam znajdziecie też szczegółowe informacje, które warto sobie jeszcze przed wyjazdem po prostu przeczytać. Zanim przejdę do tego, jaki wyścig jest wyścigiem najtańszym z naszej polskiej perspektywy, to jeszcze parę informacji takich może nieoczywistych dla wszystkich, a takich, które mogą być bardzo przydatne. O tym piątkowym obchodzie Wam już mówiłem, warto z tej opcji skorzystać. Czasami też na przykład tak było na, na Monce, jak moi znajomi się wybrali, można było sobie w piątek, mając bilet General Admission, można było sobie usiąść na, na trybunach z racji tego, że nie było tłoku i spokojnie z różnych miejsc też sobie ten tor i piątkowe treningi po prostu obejrzeć. Wtedy też możecie zapoznać się z tymi wszystkimi różnymi atrakcjami, które są przygotowane dla, dla kibiców w tych takich strefach kibica. Tam są czasami jakieś pit stop challenge, są przez różnych sponsorów zapewnione różne, czasami dziwne, a czasami bardzo ciekawe atrakcje. Wtedy też możecie na przykład kupić sobie jakieś gadżety, ale musicie też mieć na uwadze, że na niektórych torach nie zapłacicie gotówką. Czasami na przykład też w ogóle będzie opcja taka, że wykupujecie kartę, którą doładowujecie sobie jakby takimi punktami i tą kartą później dalej płacicie tak, żeby było już jak najwygodniej. Co do gadżetów, tutaj też mi na to chłopaki zwrócili uwagę, że warto skupić się na gadżetach, które można też dostać poza torem. W sensie nie musicie tego robić koniecznie w tych oficjalnych strefach kibica na obiekcie. Możecie ewentualnie szukać gadżetów w lepszej cenie poza torem. Oczywiście tradycyjnie musicie zwracać uwagę też na jakichś oszustów, którzy będą próbowali Wam coś tam wcisnąć. Ważna rzecz, słuchajcie, koniecznie sprawdźcie prognozę pogody i zabierzcie odpowiedni strój.
Kurtka przeciwdeszczowa, no czy wiadomo, no jak jedziecie do Abu Zabi, kurtkę przeciwdeszczową możecie sobie darować, ale tak jak jesteście na jakimkolwiek europejskim wyścigu i nawet jak na dwa tygodnie przed prognoza jest ok, to zwykle warto zadbać o takie rzeczy właśnie jak kurtka przeciwdeszczowa albo jakiś taki po prostu płaszcz dosyć prosty, przeciwdeszczowy, jak na pielgrzymkach. Kalosze czasami są niezbędne i czasami jest to zbawienie, jeśli takie kalosze albo po prostu dobre buty, w których możecie chodzić cały dzień po błocie i nie macie problemu z tym, że będzie godzina jedenasta, wy już będziecie mieli całe przemoczone buty. Krem z filtrem, czapka albo po prostu jakakolwiek inna ochrona głowy, to też jest bardzo ważne, bo ja sam podróżując jako dziennikarz czasami widywałem osoby, które po prostu były przegrzane, bo no, siedzieć parę godzin w, w powiedzmy czterdziestu stopniach, no to na pewno nie jest nic, nic prostego. Więc na to zwracajcie uwagę i po prostu bądźcie też przygotowani na to, że właśnie możecie zastać różne warunki. Możecie trafić nawet na taki wyścig, na jaki trafili ludzie jadący na Spa, gdzie wyścigu w zasadzie nie było, a był bardzo trudny pogodowo dzień dla, dla kibiców i z tym też się musicie liczyć, że po prostu no, kupując bilet, to jest taki, a nie inny sport bazujący na takiej, a nie innej pogodzie. No i z tym też się trzeba liczyć, że może to być produkt, który nie do końca będzie <laughs> spełniał wasze, wasze oczekiwania. Kupujecie bilet, ale mimo to będziecie stali po prostu po pas w błocie gdzieś na, na skarpie. No, czasami też tak niestety bywa. Jeśli chodzi o pit walk, czyli możliwość przejścia się po pit lane, to było praktykowane dosyć często w tych przedpandemicznych czasach. Teraz trzeba śledzić program imprezy. Czasami dwa, trzy dni przed samą, przed samym wyścigiem pojawia się informacja, czy taki pitwalk jest organizowany i zwykle on się odbywa w czwartek, więc jeśli sobie planujecie noclegi, no to można to próbować uwzględniać, bo może właśnie też w czwartek coś ciekawego na torze Was, Was spotkać. Tam już wtedy coś się, coś się dzieje, więc spokojnie ten czwartek też sobie możecie przy okazji wyjazdu na wyścig zaplanować. Najtańszy i najłatwiejszy, jeśli chodzi o logistykę, wyścig dla kibiców z Polski, no to jest wyścig na tor Hungaroring i tutaj co do tego większych wątpliwości chyba nie ma. No możecie sobie wybrać różne opcje transportu samochodem z Polski, bardzo daleko przecież też nie jest na miejscu. Duża baza noclegowa, duże miasto, bardzo duży rozstrzał cenowy, jeśli chodzi o te noclegi, dobry dojazd z Budapesztu na sam, na sam tor, dobra atmosfera i tu też dostałem polecenie pól namiotowych wokół toru. Ich jest naprawdę sporo, nie są drogie, a tam przeżycia ponoć są naprawdę imponująco, imponujące. Ja kiedyś przejeżdżałem przez takie, znaczy przez powiedzmy miejsce, w którym były pola po dwóch stronach drogi i to była powiedzmy jakaś tam dwudziesta trzecia północ po sobocie chyba, po kwalifikacjach, no to rzeczywiście była tam, była tam moc. Więc jeśli chcecie też się dobrze pobawić wieczorem na, na wyścigu, to jak najbardziej taka kempingowa opcja jest, jest bardzo fajna. No i w ogóle jeśli ktoś kempingów się nie boi, to oczywiście przy okazji wyjazdów na F jeden z tych kempingów też można e, korzystać. Nie zawsze to jest jakaś super tania opcja w przypadku niektórych, niektórych torów, no ale wtedy jesteście bardzo blisko obiektu, już po prostu idziecie sobie na piechotkę i dodatkowo dostajecie po prostu naprawdę fajne, fajne przeżycia. Całkiem tanio też wychodzi wyjazd na Monzę, możecie sobie polecieć do, do Bergamo, dużo tanich lotów, też spora baza noclegowa, całkiem przyjazny dojazd z Mediolanu na, na tor. Noclegi będą droższe niż w Budapeszcie, ale macie dobre jedzenie, macie winko, to są Włochy, wiadomo, każdy tutaj z kibiców będzie miał swoje pomysły, jak to dobrze wykorzystać. Na trybuny to już będzie duży koszt, ale te General Admission bilety będą dość, w dość przyjemnych cenach na, na Monzy. Z tego, co ja patrzyłem teraz w momencie nagrywania odcinka, to jest już możliwość kupna biletu właśnie na przyszłoroczną Austrię i Węgry. No to tam to General Admission jest około dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć euro na ten moment. No i jeszcze tutaj został wymieniony też tor Spa, jako ten tor, który no może nie jest tak tani jak te dwie poprzednie opcje, ale nie jest dużo droższy. No a jest to też tor legenda. Zresztą w momencie nagrywania tego filmu nie wiemy jeszcze, czy Spa będzie w kalendarzu. W każdym razie to zostało wymienione jako, jako jedna z przyjemnych opcji, także cenowych, jeśli chodzi o ten bilet ogólnodostępny, o ten General Admission. Noclegi są dosyć drogie, taką informację dostałem. Zresztą wiem też to z naszych logistycznych przepychanek z niektórymi wyjazdami właśnie na Grand Prix Belgii. Nam czasami zdarzało się spać nawet w Niemczech i z tych Niemiec po prostu sobie dojeżdżaliśmy na tor Spa, bo no nie ma tam jakiegoś gigantycznego miasta bardzo blisko. Te noclegi są rozsiane po wielu małych miasteczkach, wioseczkach i to zawsze jest opcja droższa. Noclegu na Spa warto szukać, jeśli chcecie spać blisko toru, właśnie nawet z, roczny, z rocznym wyprzedzeniem, nawet wcześniej, zanim pojawią się bilety, a Wy już będziecie znali termin, termin wyścigu. Podsumowując, Hungaroring, opcja prawdopodobnie najtańsza, też wszystko zależy od danego momentu, danego sezonu, od kursów, jakie, kursów walut, jakie akurat są, ale tak, Hungaroring, Monza, ewentualnie Spa, to są te całkiem przystępne cenowo opcje. Austria też pewnie bardzo drogo w porównaniu do, nie wiem, dalszych innych podróży, też Wam nie, nie wyjdzie. Piszcie Wasze doświadczenia, piszcie Wasze rady. To były takie podstawy absolutne, to podkreślam. Jeśli ktoś jest już doświadczonym kibicem, to z tego raczej nie skorzysta, ale mam nadzieję, że komuś ta wiedza po prostu się przyda. Dzięki i słyszymy się wkrótce. Cześć, cześć.